Dzień dobry. Bardzo wielu ludzi zastanawia się, dlaczego obecnie tak wielu młodych z młodzieży nie umie się znaleźć we współczesnym świecie, nie umie sprostać wyzwaniom i się szybko załamuje. Bardzo często idzie w narkotyki lub w inne używki, które pozwalają im tymczasowo, tylko tymczasowo zapomnieć o otaczającej ich rzeczywistości, ale za to, za to zapomnienie cena jest straszliwa. Wielu socjologów, pseudonaukowców ma różne dziwne teorie, ale wbrew temu, co oni mówią, odpowiedź na to pytanie jest prosta. Przeważnie były to jedne, jedyne dzieci w rodzinie, rozpieszczone, nie, nie znały trudności życia, nie zostały eksponowane na e, problemy. Teraz, kiedy w życiu bardziej dorosłym się z nimi spotykają, nie umieją się z nimi zmierzyć i kończy się tak, że albo popadają w odrętwienie, albo popadają w narkotyki, albo jak w Chinach dołączają ruch młodzieżowy masowy, leżeć płasko i nic nie robić. I to są właśnie tego przyczyny.